I postanowiłem stracić wszystkich swoich znajomych, bo postanowiłem ich tymi kiszonymi śledziami poczęstować. Generalnie jest bardzo dużo mitów związanych z tymi śledziami, bo generalnie ludzie otwierają to, jedzą, żygają, mają różne historie. Śledzie trzeba jeść z głową, tak jak wszystko, śledzie też trzeba umieć jeść. Generalnie śledzie je się w kanapkach, więc do tego jest potrzebny chlebek czy podpłomyk.
Znaczy ze śledzią
Potrzebne są ziemniaki, generalnie się je z ziemniakami, z cebulką i ze śmietaną. No oczywiście najwięcej mitów powstało z tym, że te śledzie wybuchają i potrafią po prostu zasmrodzić wszystko na bardzo, bardzo długo. Mi się nigdy nie udało pobrudzić samego siebie, ale rzeczywiście te śledzie są nabombarzowane, tam czuć, że jest to po prostu puszka, która trzyma gaz, w związku z czym trzeba to robić bezpiecznie, no i dlatego trzeba to robić w wodzie.
zdetonować.
No i najlepiej robić to z 10 metrów tam albo 15 od stołu, od tego miejsca, gdzie się będzie je jadło. Więc ważna rzecz, żeby po prostu te śledzie otwierać pod wodą. Dlaczego? Ponieważ to są zwykłe, normalne śledzie, które zostały pozbawione głowy, mają wszystkie swoje wnętrzności, zalane solanką i trzymane przez pół roku, a potem trzymane przez następne pół albo rok i dłużej.
Tylko gaśnicę do auta.
I tam tworzą się różne gazy, to wszystko jest pod napięciem, pod ciśnieniem.
Trzeba daleko od ogniska.
I najbardziej śmierdzi tak naprawdę ta woda, ta solanka. Te śledzie też śmierdzą, ale nie śmierdzą tak okrutnie. Więc, no i jeżeli się przedziurawi tą puszkę, no to pierwsze to wylatuje ta woda, która po prostu zaraża smrodem wszystko dookoła. W związku z tym trzeba to robić pod wodą. I rzeczywiście, uwaga, a teraz czy mi się to uda otworzyć?
No. Zaraz będzie.
O!
Jacuzzi się zrobi?
Aż poleciał smrodek. O.
To tak naprawdę będzie czuć tutaj.
Nie, musisz patrzeć, żeby nie obcinać głowy tacie.
Na szczęście wiatr wieje od kamerzysty w stronę moją, także ja co najwyżej mogę poczuć, jak kamerzysta pachnie, on nic nie czuje. Chyba że mu podstawię mu to pod nos.
No właśnie taki wiatr, że...
O, to jest wymiotny.
No właśnie wiatru nie ma, wiatr zdechł.
Trzeba patrzeć na ognisko.
No oczywiście nie warto tego robić w salonie gdzieś u znajomych, najlepiej to na działce. Ja. No i otwieramy teraz, kiedy to już zostało otwarte.
Coś zajechało.
Nic nie czuję. Dobrze, że tym ogniskiem tak pachnie intensywnie.
Z tamtej strony.
No.
Oczywiście zaraz jak otworzę puszkę, dam wszystkim do powąchania, bo to oczywiście <laughs> największa frajda, ale moment, muszę ją otworzyć.
Jak ktoś ma katar,
Ja też poczuję. Jak ktoś ma tak, to też poczuję.
to się zinhaluje.
Tutaj, wiesz, wszystkie <laughs> drogi oddechowe.
Ej, to mogę odstawić aparat, bo film jest słaby.
Co to znaczy, że film jest słaby?
No, film jest świetny.
No, w tym, że ja po prostu muszę cały czas tym operować, nie dosyć jeszcze telefon.
Kamerzysta, cicho bądź po prostu. Ty zawrzyj się i filmuj. Bo mi psujesz ujęcia.
Ale trzeba będzie ciąć ten film.
Oj tam, oj tam.
A to Jacek chcesz gdzieś wrzucić?
Pójdzie montaż.
Jacek chce to gdzieś wrzucić?
Co i co? I co?
Ten film, czy tak?
No bo czekaj, no.
Nie wiem.
No, ogólnie plan jest taki, że wszyscy się tym inhalujemy.
Dobra, muszę tutaj zmienić, bo puszka mi się zdeformowała, w związku z czym muszę to otwierać już po prostu.
Po harcersku.
Piotrek, może pomożesz? Inżynierskie takie zacięcie.
Co granice?
Jacek świetnie. O, poszło.
O! Ja już...
Nie.
Uff.
To nie ja.
Ole gnojówką.
No. Tak.
Rzeczywiście czuć, no śmierdzi, no
Ktoś tu szambo
No
śmierdzi, to nie jest,
wylał.
dzielny jesteś, Jacek, dzielny.
nie są to fiołki, nie są to fiołki,
Ktoś tu szambo wylał.
Zaleciało, nie?
rzeczywiście zapach jest taki, jakby się właśnie szambo wylało.
Widzisz, ogień się zaczęło troszkę w drugą stronę i zawiało.
Z tym, że jakoś tak nie czuję tego tak strasznie mocno. No i co? Śledzie po otwarciu puszki nie są jeszcze gotowe do jedzenia. One, trzeba je pozbawić wnętrzności, no bo tam są te wszystkie wnętrzności, które śledź używał za życia do trawienia, łykania, oddychania, innych rzeczy. One są tylko pozbawione głowy.
Pokaż śledzie do... Nie ruszaj się, będzie ujęcie na śledzie?
Proszę bardzo, tak wyglądają śledzie jeszcze przed... O,
Weź, bo miałem duże zbliżenie.
dobrze, tak wyglądają śledzie przed, proszę, z płetwami. Tutaj, no nie mogą się uśmiechnąć, bo...
Śmierdzi tak, że mi nie ostrzy śmierdzi.
<laughs> Dobra. Okej, dobra, teraz cięcie, bo muszę wylać tą wodę i przygotować.